Witam wszystkich. Dzisiejszy filmik w odsłonie innego troszkę motocykla. Z racji tego, że mój na serwisie, kto wie, czy nie na ostatnim. Także tak, będę zmieniał olej, ponieważ odkąd go mam jakiś rok, przed nowym sezonem należałoby zmienić. Także zapraszam. Odkręcamy sobie śrubeczki. 17 i 17 i 24 potrzebujemy. 17 będzie do tego spustowego, a 24 do tego filtra siateczkowego, czy jakiegoś, nie wiem jak to nazwać. Olejek sobie ścieka po dłuższej przerwie. Już końcówka. Troszkę opiłeczków jakichś tam brudu się zebrało. Widać. Filterek się wyczyści dmuchawką. I zaraz będziemy składać bestię. Olej ładnie ściekł. Śrubki pozakręcane. To lejemy dziadygę tego dziadygę. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. To był nalany półsyntetyk jakiś Mobila chyba. Ale Motul, z tego, że jeździłem na skuterach na nim i no stwierdziłem, że ten będzie dobry. Czytałem też na forum, także zobaczymy, pożyjemy.